Jelena Blagojević kończy tego seta i kończy całe spotkanie. I to Rzeszowianki wchodzą do finału Tauron Ligi. Drodzy Państwo, cóż to było za emocje? Jelena Blagojević kończy tego seta i kończy całe spotkanie. I to DevelopRes KS Rzeszów wchodzi do wielkiego finału Tauron Ligi. Spotka się z drużyną Chemika Police. Jeszcze czas na najlepszą zawodniczkę tego spotkania. A MVP tego meczu zostaje Kiera Barrett, najlepsza zawodniczka dzisiejszego meczu. MVP tego spotkania atakująca drużyny Rzeszowa, Kiera Barrett. Wielkie gratulacje dla Kiery, wielkie gratulacje dla Rzeszowianek, bo to one, drodzy Państwo, wchodzą do wielkiego finału i to one będą walczyć o złoto z drużyną Chemika Police. Pierwszy mecz już w sobotę. Serdecznie ci, którzy mogą oczywiście uczestniczyć w tym spotkaniu. Dziękuję. Dziękuję również drużynie z Łodzi. Dziękujemy bardzo. Drużyna ŁKS-u zagra o brązowy medal. A my cóż, a nam, drodzy Państwo, pozostaje tylko się cieszyć. Się cieszyć z tego ogromnego zwycięstwa, bo krótko mówiąc, drużyna z Rzeszowa na pewno medal już posiada. Jakiego koloru? To okaże się niebawem. O złoto zagra z drużyną Chemika Police. Serdecznie Państwu dziękuję. Dużo emocji było w dniu dzisiejszym i kończymy spotkanie. Dziękuję serdecznie. Dobranoc.
I mamy ten finał na końcu. O, uczucie, Damian, jakie uczucie? No cieszymy się, bo naprawdę walczyliśmy do końca i po prostu no wygrałyśmy. Pierwszy raz w historii będziemy grali to finał. Okej, bo rok temu było srebro, ale bez meczu, a teraz na końcu finał tutaj u nas i to jest cała nagroda nasza, bo cały sezon pracowaliśmy, trenowaliśmy, płakałyśmy, nerwowałyśmy się, też śmiałyśmy się, no i na końcu co, cieszymy się, że jesteśmy w finalu, naprawdę to jest naprawdę jedna taka nagroda dla nas. I co, idziemy próbować zrobić to, o czym my marzymy, a to jest złoto. Nie będziemy się podawali, bo musimy walczyć tak, jak walczyliśmy te ostatnie dwa mecze. Było ciężko, było nerwowo, ale to, co dałyśmy na boisku, to było serducho i to wygrało. Jak to zawsze nasze mecze z ŁKS-em, to jest tak zawsze nerwowo, a no co do meczu, no i też i ten pierwszy set gdzieś zaczynaliśmy dobrze, ale tam na połówki seta one zrobiły 2-3 punkty przewagi i to na końcu była ta różnica. A potem już my zaczynaliśmy robić nasze rzeczy, na które się przygotowaliśmy, w sensie blok, obrona, zagrywka też, także to zrobiło różnicę. Na końcu Kiera, która robiła różnicę między atakującami dzisiaj, bo po prostu grała fantastyczny mecz i no i co, nie tylko Kiera, <laughs> cała drużyna, naprawdę Madzia, która chodziła na zagrywku, robiła fajne zagrywki, każda dziewczyna, Ania Stencel dzisiaj też była u szóstki, grała niesamowito, także co do mecza już nie pamiętam, wiem, że 3-1, że idziemy w finał i koniec.
Nic się nie udało, to po pierwsze, tylko wypracowaliśmy to sobie. No w ogóle ten sezon, myślę, jest taki trudny ogólnie, bo przeżyliśmy dwie kwarantanny, ogólnie chorobę COVID-a, cały zespół, dość średni występ w Lidze Mistrzyń. Uciekł nam Puchar Polski też w tiebreaku z Chemikiem Police, nie zagraliśmy w Superpucharze Polski i naprawdę zrobiliśmy dzisiaj wielką rzecz, bo chcieliśmy udowodnić i sobie, i też troszkę wszystkim innym wokół, że stać nas na to, żeby grać w finale. I myślę, że cały ten klub i wszystkie zawodniczki, cały sztab naprawdę zasługują na szacunek, bo od 5 lat nie wypadamy z czwórki, a od 3 skończymy sezon z medalem, więc to jeszcze nie koniec naszej drogi. Ten sezon będzie długi, nawet może być bardzo długi. Jak się skończy ze złotem, to super. Ale faktycznie no, z ŁKS-em nam się nie wiodło w ostatnich czasie, natomiast w końcu się powiodło.
No tak, tego się nie mogłyśmy doczekać i ja się bardzo cieszę, że postawiłyśmy dzisiaj kropkę nad i, bo faktycznie pierwszy mecz z ŁKS-em nam zupełnie nie wyszedł.
I w meczu w Łodzi, i w dzisiejszym meczu miałyśmy tak naprawdę nóż na gardle, bo cholernie, brzydko mówiąc, zależało nam na tym, żeby grać w finale, bo faktycznie myślę, że wszystko, co było dotychczas możliwe, to co mówił Bartek, nam po prostu uciekało. Z różnych przyczyn, z braku formy, z braku, nie wiem, wszystkich zawodniczek gotowych do gry, bo kontuzje i tak dalej. Także wszystko nam uciekało i dzisiaj zrobiłyśmy ogromną rzecz. Z tego się bardzo cieszę, także zupełnie nie myślę o tym, czy jesteśmy zmęczone, czy nie zmęczone, czy będziemy miały dużo wyjazdów, czy będziemy ich miały mniej. Bardzo się cieszę, że zwyciężyłyśmy i zagramy w finale, no bo na to czekałyśmy cały sezon.
Daria jest z nami drugi rok i tak naprawdę ja się cieszę, dlatego że fajnie było patrzeć na to, jak ona przyszła w tamtym roku i jak się rozwinęła przez te 2 lata. To pokazuje, że warto stawiać na dziewczyny, które są w pierwszej lidze, czy też były w pierwszej lidze i zasługują na tą szansę i naprawdę jestem z Darii bardzo dumny, bo zrobiła wielki postęp przez te 2 lata, a to jeszcze będzie ten sezon trwał i może trwał, więc kto wie, co to będzie da.
Jeszcze będziemy robić postępy.
Jeszcze będziemy robić postępy właśnie, więc super.
Jeszcze mamy czas. <laughs>
No Daria to jest nasz defender, także właśnie.
Mamy zwycięstwo, to jest najważniejsze. Nieważne jest, jak ja zagrałam, tylko jak zagrał cały zespół i to, że zwyciężyliśmy.
Przepraszam, a tu jakiś wywiad robimy, tak?
Film kręcą, a czemu ja nie gram?
Tak? Co ty mówisz? No nie wiem właśnie, no. No.
Nie, dlatego, że Ola w czwartym secie powiedziała, co ty się denerwujesz, tak to wygramy, więc jakby stwierdziłem, że po co tutaj <laughs> krzyczeć i tak dalej, więc Ola Krzos oczywiście, także uspokoiłem się, no.
A dzisiaj był, jest, nie był, tylko dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Sportu i dlatego właśnie tak żeśmy zrobili takie show i taki... Jaki tytuł ma być wywiadu dzisiaj?
Mecz dla kibiców, tak?
Tak, tak, fantastyczny, nie?
A to się zgadza.
Tak, ale mówiąc szczerze, to jest...
No. A ja wam przeszkadzam w wywiadzie jakimś, tak? Nie?
Nie, możesz postać z nami.
Nie, idę, bo Stefania do mnie dzwoniła, wiesz?
O.
O!
No tak, jak twoja mama dzwoni, to trzeba odebrać, nie?
Tak, tak.
Mamę.
Pozdrawiamy, tak, ale Bartłomiej, ale jedna rzecz, której tak naprawdę chyba nam brakło wszystkim, bo to był piękny mecz, ogólnie piękny półfinał i jestem przekonany, że jakby hala była otwarta, byłoby ponad 4000 ludzi na tym meczu, a kibice oglądali nas w telewizji, ale mi się wydaje, że po takich półfinałach, które miały miejsce 2 lata temu, w zeszłym roku w ogóle nie było półfinałów, zasłużyli na to, żeby zobaczyć to na żywo. No i nie ukrywam, że nam ich brakuje, bo jakby to było ponad 4000 ludzi, a byłoby na 100%, to myślę, że spełnilibyśmy już takie w 100% to marzenie i nasze, i kibiców, i tego tylko brakuje. A tak to jesteśmy zadowoleni.
Tak, zdecydowanie. No to na pewno. Jeżeli ja się mogę jeszcze wtrącić do tego, co mówił Bartek, to faktycznie miałam okazję zagrać już tutaj cały sezon w zeszłym roku i ten sezon, i mam jakby porównanie, jeżeli chodzi o obecność kibiców i ich brak. No szkoda, że nie możecie być z nami tutaj fizycznie, ale czujemy wasze wsparcie i wierzymy, że wy wierzycie w nasze zwycięstwo w finale.